TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Ruchu Chorzów.
Dobry, tu Adler, zaproszą na kulisy szpilu Ruch Arka. Dobry, tu Adler, a wtoś ty? No jak to w to? Adler. Słuchaj, Adler jest ino jeden. Pitej stąd. No dobra, pitom. Jeronie, Mikołaj i pełno przebierańców.
Co by chciała pani dostać od Mikołaja?
Jezus kochany, mnie pytasz?
No, a co?
Jakie ja mam marzenia, to są nierealne, nie do spełnienia.
No jakie? Wszystko, nie ma rzeczy nierealnych podobno. Jak się czegoś...
To ci takich bajek to opowiadał.
Ponoć jak się czegoś bardzo chce, to się to osiągnie.
To ja jakoś kuźwa tyle lat chcę i nie mogę osiągnąć.
Dla ciebie do wora.
To jest, dziękuję.
Menadżery też masz w tym worku, nie?
No.
Wszystko masz.
Mam.
Wszystko masz. Dobra.
A jakie prezenty są?
Wszystko mam przy sobie. Football Managery.
Football menadżery dla trenerów są.
Do 2007.
A dla mnie nic nie ma. Jak grzeczny byłem.
Ciebie jest fajne ujęcie, k***a. Pan ładnie wygląda?
Bardzo.
Ty zbierasz ujęcia, tu pan ci tu przyniósł.
Jo wiedział, że ten Mikołaj tam to przebieraniec, nie? Adler, jo wiedział.
A myślałeś, że w to tym bajtlom na Górnym Śląsku do Wogieszynki.
Ej, ja ta frelka skądś znam. Nie była ona, nie grała ona w takim tym, z tym Adlerem, co to było?
Ja, w tym Mannequin Challenge.
Ona tam chyba siedziała i gadała przez telefon, nie?
Ja.
Było to tak.
Chyba ja.
Same...
Nie cierpię złodziei.
Nerwica.
Haja jakoś tam jest.
Nie, bo będą brać, wynosić, a ja będę oczami świecić.
Tu co chwilę?
Jeszcze wstawać.
Pani Renia, do mnie coś się znajdzie na pewno. No nie z tym żółtym, bo mi się to nie podoba. Ja starą, tradycyjną.
Siemka tynka.
Ale żeście tam wychwycili bracika.
W ostatnich kulisach? Właśnie myśmy nie wiedzieli, który to ty, a który to brat, wiesz, szczerze mówiąc. <laughs> Widziała pani brata od Wojtka?
Nie, nie miałem jeszcze okazji.
No to może pani miała i no pani nie wiedziała, nie?
Nie, no Wojtusia mam tu na co dzień, a...
Trzy razy to było.
No.
Jesteśmy Ruch, jesteśmy wszyscy jednością i dobrze wiecie, że tu osobno i tam osobno to będzie jeden wielkie. Komu zależy na Ruchu i na megafonu, i na dopingu, niech uda się teraz do młyna normalnie.
Tylko jedna kobieta w konkursie.
Tak, oni nie mają ze mną szans.
Uwaga, strzelaj! Pierwsza brama mōmy!
To co, ino ty ultrasów reprezentujesz dzisiaj?
No dzisiaj ino ja. Niestety kolegów zabrakło na boisku, ale nie zabrakło na trybunach. Tutaj widać kolejny gol. Pozdrawiam serdecznie. Siemano, Adler, chodź.
Cześć, Adler.
Bierymy te Ewki. Je, mōmy przecież jeszcze jedna śnieżynka sam.
Mama Adriana.
Mama Adriana. A mama Adriana mŏ na imię jak? Monika. Monika. Tor! W 40. Aha, mogã sie zbliżyć. Tor! W 48. minucie spotkania kontaktowe trafienie dla drużyny